Czy można użyć adresu wirtualnego do założenia spółki? Można użyć adresu wirtualnego, czyli tak zwanego wirtualnego biura do rejestracji spółki i nie ma z tym większych problemów. Niuans jest taki, że jeżeli będziemy rejestrować się do VAT-u, to urzędnik ma obowiązek, jest procedura, w którym oni weryfikują, czy pod tym adresem faktycznie spółka odbiera korespondencję, czy w ogóle ktokolwiek wie coś o tej spółce pod tym adresem. Więc jeżeli zarejestrujemy spółkę pod jakimś adresem, nawet nie wirtualnym, ale pod czyimś domowym adresem jednego ze wspólników, a następnie urzędnik podczas rejestracji do VAT-u zapuka do drzwi i ktoś tam powie: nie, ja w ogóle nic nie wiem o żadnej spółce, to to powoduje problemy i zamieszanie. Upewnijcie się, że możecie zarejestrować spółkę i zarejestrować ją potem do VAT-u, jeżeli chcecie korzystać z adresu wirtualnego. Tak samo oczywiście, jeżeli macie umowę najmu, na przykład na część lokalu od jednego ze wspólników, warto poinformować o tym tych wspólników, żeby oni też byli tego świadomi, że od czasu do czasu może zapukać ktoś z instytucji państwowych i powiedzieć: dzień dobry, czy tutaj spółka ABC odbiera korespondencję pod tym adresem.